Twinklish Kids. It's twinkle time.
W spokojnym lesie żyli obok siebie zając i żółw. To jest historia o tym, jak powolność i wytrwałość mogą rzeczywiście wygrać wyścig. Zając, znany ze swojej szybkości, często chwalił się, jak szybko potrafi biegać. Żółw, zmęczony arogancją zająca, postanowił rzucić mu wyzwanie w wyścigu. Ty? Rzucasz mi wyzwanie? Zaśmiał się zając. To będzie bułka z masłem. Wyścig się rozpoczął. Zając wystartował jak strzała, zostawiając żółwia daleko w tyle. Pewny swojego zwycięstwa, zając postanowił uciąć sobie drzemkę w połowie wyścigu. Tymczasem żółw szedł dalej, powoli i wytrwale, nigdy się nie zatrzymując ani nie poddając. Minęły godziny, a zając obudził się, zdając sobie sprawę, że żółw zbliża się do mety. Biegł tak szybko, jak mógł, ale było już za późno. Żółw już przekroczył linię mety. Zając był w szoku, a zwierzęta z lasu wiwatowały na cześć żółwia. Żółw uśmiechnął się i powiedział: powoli i wytrwale wygrywa wyścig. Morał tej historii jest taki, że wytrwałość i determinacja mogą pokonać nawet największe wyzwania. Nie zawsze wygrywają najszybsi, ale ci, którzy nieustannie idą naprzód.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!